Witam widzowie w kolejnym odcinku z G T A trzy. Jak zawsze zaczynamy sobie od kolejnych misji. I tym razem stwierdziłem, że będę czytał już te dialogi. Po prostu, żebyście wy nie musieli. I no. I na początku to ja muszę się w ogóle jak jakoś stąd wydo... Czy ja tu utknąłem? A nie. Na szczęście mogę wyjść.
He ain't no gentleman, that one.
Tutaj jest policja, tak więc... Lepiej... Dobra, w sumie... Jolo. Dobra, nic się nie stało. No to zaczynamy sobie misję u Joe'ego na początku. Tak, zajęcia. Aha, szósta czternaście, no to fajnie. No to pojedziemy sobie do Salvatore. Do domu tego szefa Salvatore, czy jak on te, tam ma. Dobra, będę go nazywał Pan Salvatore. Niech będzie. A w ogóle wyłączam muzykę, bo wyskoczą mi prawa autorskie. Ostatnio miałem. Tak więc wolę nie ryzykować, żeby nie był w połowie filmu ucięty. Czyli nie będzie robił. Inaczej mówiąc, prawie bym spadł. Ale na szczęście nie. O, tam jest latarnia morska, nice. Dobra. Równo z trawą.
Leave us alone for a minute.
Zostaw nas na chwilkę samych.
The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where.
Kartel kolumbijski robi kogoś, koks gdzieś na terenie.
And they seem to know everything we're doing before we do.
Ale no i wszystkie nasze posunięcia.
We got us a rat.
Mamy kreta.
There's a guy named Curly Bob that works the bar at Luigi.
Za barem u Luigi'ego pracuje niejaki Curly Bob.
He's been throwing more money around than he's earning.
Ostatnio wydaje więcej kasy niż mógł zarobić.
He ain't pimping or pushing, so he must be talking.
Żaden z niego Alfons czy dealer, więc pewnie zarobi.
He usually gets a taxi home after work, so follow him.
Kurde, nie nadążę czytać. Jedź za nim.
And if he's ratting us out, kill him.
A jeśli to nasz kret? No. Załatw go.
Zaparkuj przed klubem u Luigiego, Curly Bob powinien niedługo wyjść. Czyli mamy do czynienia z Curly Bobem jakimś. Nie wiem, kto to za Chiny jest. Ale się dowiem. No zapominam o tym radiu. Trzeba to wyłączać. Bo przez no, prawa autorskie są. Znowu pod auto. Naprawdę. Ale mi nos zaczął nawalać. Co jest? Kurde, muszę go sobie pomasować ten nos. O, zaczął mnie trochę boleć. Dobra, już jest git. No i jesteśmy? Aha. No to fajnie. Dobra, jestem tutaj ponownie i zaczęli mnie bić ludzie z Triad. Chyba się wkurzyli, że wysadziłem ich ostatnio. Ale dawaj, Curly Bob, wsiadaj. Bo mnie zaczną ata- Co? A to ja mam go gonić. Co? O co tu chodzi? Ponownie, tym, tym razem muszę uważać, żeby go nie wystraszyć. Ale muszę za nim podążać. Ale żeby go nie wystraszyć. Dalej, Curly Bob. Nie ma czasu.
Rise F M, broadcasting live from the planetarium, the twenty-four seven, three sixty-five, off the hook, stay up forever party venue.
Curly Bob spokój.
We make your dreams come true.
Dobra, zaczął jechać. Czemu ty się cofasz? Taksówkarz, co ty odwalasz? Jak blisko, ja cię kręcę. Tam pojechał. Okej.
Na razie jest dobrze. Tutaj w lewo. Gdzie on?
Here comes our little friend, Mister Big Mouth himself.
Mały przyjaciel Panga, gaduła.
Were you followed?
Kto cię śledził? Wiesz, co tu się dzieje?
You know what goes on here is our little secret, amigo.
To nasz mały sekret.
No, no, I, I wasn't followed.
Nie, nikt mnie nie śledził, masz mój towar?
You got my stuff?
Here's your spank, squealer.
Ma swoje prochy, a, się... a teraz mów.
Now talk.
Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts.
Majster on prowadzi teraz wojnę na fronty.
They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up.
Toczą wojnę z triadami i żadna ze stron nie ma zamiaru się poddać.
Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Forellis.
No i Joey Leon wplątał się w krowę, z rodziną z każdym dniem tracą ich wpływ w mieście, coś tam.
Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore's becoming dangerous and paranoid.
Paranoik podejrzewam i wszędzie wietrzyć
He expects everybody and everything.
And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about?
spisek, ale jeżeli wszyscy są takie lojalni, to nie ma co się martwić, prawda? Trochę skróciłem, ale... Dobra, załatwiamy go. Takie proste? Okej. A to mamy y, pierwszą misję zaliczoną.
What's up, people? You've gone AWOL with Rise. What's up?
Muszę tam wrócić do Joe'ego jeszcze między szóstą a czternastą, tak więc... Radio, wyłącz się. Dziękuję. Jest druga. Nie no, chyba zdążę zrobić tą misję. Ale jak ja będę tak wjeżdżał w te auta, to nie wiem, czy zdążę. Tak więc muszę uwa- uważać. Dawaj, biegniesz. Cios w serce, akt pierwszy.
We should take these Colombian bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough.
Powinni spróbować tych łajdaków z kartelu. Ale to miałem wojnę trochę nie mamy na to coś tego spisek koksu.
The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap. If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us.
Będziemy otwarty.
They must be making spank on that big boat that Curly led them to.
Kurde! No to prowadził cię Curly.
So we gotta use our heads, or rather, one head, your head.
No to musimy działać z głową i to z twoją głową.
I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor for me, Salvatore Leone.
Więc ja, Salvatore Leone, chciałem pro prosić cię o przysługę i zniszczenie tej fabryki.
If you do this for me, you will be a made man.
Jeśli to się uda, spędzisz resztę życia w dostatku.
Anything you want.
Go and see Eight Ball. You'll need his expertise to blow up that boat.
Idź do Eightballa, przyda ci się jego doświadczenie, żeby wysadzić tę łajbę. Okej. Do Eightballa. Rozbić konwojowóz, przy, przywieźć go do naszego warsztatu w Portland Harbor. Okej. A Eightball jest tu. Ale nie, w sumie będzie szósta. Nie no, muszę tu spać. Tak więc do Joe'ego najpierw, nie do Eightballa. Do Joe'ego. No zaraz będzie szósta, tak więc
So my friends say, Tony, do you remember the seventies and eighties?
może naokoło sobie tak pojedziemy, żeby dłużej to potrwało.
And I say, well, I certainly don't remember anything since then. Time for a commercial breakdown. You're listening to Flashback F M. I'm Tony, and I'll be right back where you left me.
Dobra, może będę przestrzegał przepisów w tym czasie.
Do you live in the boring suburbs but dream of living in a lonely castle on a windswept moor? Do you long to trade in your swimsuit for a hundred pound suit of armor and swap your S U V for a noble stallion?
Tylko wyprzedzę.
Do you eat microwave dinners, all the while wishing you were roasting a suckling pig at a pagan banquet? Is your next ideal home improvement a moat? Well, get ready, Liberty City!
Piąta, to będzie szósta i możemy iść do Joe'ego.
This weekend and every weekend at Liberty City Park, it's the Medieval Millennium Fair. Our band of traveling minstrels, knights, and maidens oh so fair are ready to delight you with tales of the Black Death, witch burnings, and the joys of being a feudal serf.
A w sumie możemy już tam jechać.
Forget about air conditioning and modern medicine. We've got all the leeches, spells, and potions you need at the Medieval Millennium Fair. Learn the art of cooking with turnips.
Dobra.
Yum, yum.
Moi drodzy, zaczynamy niedługo misję chyba
Buy genuine reproduction medieval artifacts, including maces, double-handed battle swords, and one-size-fits-all chainmail. And this weekend only, pick up an authentic mechanical Lady of the Lake.
ostatnią dla Joe'ego. Lub nie wiem. Albo między szóstą a czternastą, tak więc chyba to jest ostatnie. Dobra, uwaga. Możemy wchodzić. Ucieczka. Okej.
What a ride she's gonna be, huh?
Ale jest nie sztuka, co?
All right, listen.
Może po sobie za sobie gablotę i jeźdź do kryjówki w S T Marks, tam też parę moich kumpli.
Get some wheels to the safe house at Saint Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver.
Robią napad na bank i potrzebują kierowcy.
I gave my word that you were the man, so don't screw this up.
Ja nie sądzę, że znasz się na tym fachu, więc sprawy dowieź ich przed piątą i weź nawet się nie, nawet nie wahaj się spóźnić minuty.
Get them to the bank before five o'clock, not a minute after.
Okej. To postaram się dojechać.
You having fun over there?
Just when I thought I knew justice, a cop on me said you just been busted.
A znowu to radio, no. Czemu ono się samo włącza? Tam ogień był? Albo ja słyszałem ogień, albo mi się przesłyszało coś. Dobra, tutaj. Hop.
You are risking your life!
Zgub gliniarzy. Aha.
Stop! Police!
Aha. No to fajnie. Dobra, już dojeżdżam, moi drodzy. Tym razem bez policji. Tak więc dawajcie. Uciekamy.
Get to the bank on the main drag.
Jedź do banku na głównej ulicy. A nie, dopiero przygotowania. Oni dopiero będą napadać. Okej. Myślałem, że oni już napadli. A jednak będą napadać dopiero. Chińskie sklepy.
Keep the engine running. We'll be in and out in no time.
Zaraz wracamy. Jak silnika, zaraz wracamy. Oho! Słyszałem strzały.
All units on bank raid in progress.
Alarm. Uciekamy! Trzy gwiazdki policji, nigdy tyle nie miałem. Jeszcze helikopter, no to fajnie. Przepuśćcie mnie, policjanci. Odsuńcie się, dzięki. O! Co to teraz było? A, od nowa, no to fajnie. A, znowu nie zauważyłem, że te misje coraz bardziej są trudniejsze. Że nie będzie tak szybko przechodzenia tych misji. To już będzie trwać mega długo.
Get to the bank on the main drag.
Ja dopiero dwie misje, a jakoś film ma trzynaście minut? Czy coś takiego? Tak więc ten próg, no, podskoczył. A jeszcze policja. Nie policja, tylko ci balasi jacyś.
Keep the engine running. We'll be in and out in no time.
Jaki balasi? To nie jest G T A San Andreas. Triady. Ci ludzie z triadów.
All units on bank raid progress, Bank of Liberty, Chinatown.
Get us out of here.
Dobra, teraz musimy uciekać. Tym razem nie pomyliłem już dróg, tak więc jest progres.
ten seventy-three East Chinatown.
Dobra, robimy skok! Ale slow motion. Czena! Ja na torach wylądowałem. <laughs> Ja na torach wylądowałem. Mhm. Uciekajcie! Albo nie uciekniecie. A po raz kolejny. Szybciej mo- nie możecie. No właśnie.
All units on bank raid progress, Bank of Liberty, Chinatown.
Co jest? Śmieciarka mi w kamerę wjechała. Co tu się stało? Jeszcze ci mi tu przyszli. Tym razem nie skaczę na jakieś tam mosty.
Respond to ten seventy-three
Tylko normalnie tam dojeżdżam.
I love them when I'm taking a long hit. I spit game all night. My mind it been right. Y'all dudes ain't that tight, and I put it in black and white. I'm sick of rappers trying to sign me. Stop making offers. I ain't here to see y'all. I came to talk to your boss.
Ten silnik ma spokój z gliniarzami. Okej. Ale tym razem mnie to kosztowało, a nie, że jak na początku, czy za darmo. Teraz już wszystko kosztuje.
I said he wanted a piece of me, I won't break. Here's a piece of my heat that I won't take. He's been sold a dreamer, had the privilege to hold the Nina. You've been exposed.
trzydzieści tysięcy. No to mamy misję zrobioną. Za jakimś piątym razem chyba. Czy szóstym. Ale chyba to będzie ostatnia misja w tym odcinku już.
They crap out in Japan like I'm the man. You lucky to know.
Ej, tutaj. Miałem laga mózgu. Gdzie mam iść? Cios w serce, akt drugi.
Yo, my man.
Mój ziom, Salvatore już dzwonił.
Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks.
Ale tutaj potrzeba będzie sporo fajerwerków.
I'll need a hundred thousand dollars to cover expenses.
Potrzeba sto tysięcy na niezbędne wydatki.
But you know, with me, you get a lot of bang for your buck.
Ale chyba wiesz, że ani cent nie zostanie zmarnowany, kiedy będziesz miał pieniądze.
Come back, brother, when you have the money.
Ale przecież ja mam pieniądze. O co chodzi? Ja mam pieniądze. Cios w serce, akt drugi? Znowu?
Okay, let's do this then.
W porządku, do dzieła.
I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands.
Agnosej to państwo, ale teraz warum.
Here, this rifle should help you pop some heads.
Weź karabin i rozwal parę. Obu... Chłopów tam pisało chyba. Snajperka! O proszę. Dobra, dawaj.
Till I can't rhyme no more, burn till I can't burn no more, shine till it's no shine no more, till the earth can't turn no more, till I'm five nine no more.
Eight ball, wsiadaj. Bo musimy jechać.
Y'all just real cocky on the street till I drop you on your knees, knock you on your feet. I'm like Rocky on the reach. I reign while you hope to sustain dope in the street.
Jak to jest daleko?
Something you can't stop.
A, to jest w porcie.
To pay my dues, you know I'm straight as a shank and about as soft as you think. My name is on the cross of your link.
Oczywiście musiałem wrąbać się.
You get off of the drink. This fast learners, you only as hot as the back burner for mad rappers and black burners. To the foot, thinking you real. I'm staring at the face of your bill, forgetting how George Washington looks. You came to box and it's flat out dirty. Just name the spot and I'll be there a half hour early.
Lodziarnia tu jedzie.
I write for the purpose.
Ra...
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Ups, oddasz pierwszy zrobię to, co do mnie należy. Czyli ja idę na pokład. Nie na pokład. Idę na miejsce snajperskie. Tutaj muszę wejść. Da się tu wejść. I co, ja mam ich strzelać? Okej. Ja się nie odzywam, bo się skupiam jakby.
Respond to a ten eighty in Central Portland Harbor. All cars vicinity Portland Harbor. Investigate reports of gunfire and explosions. Respond to a ten eighty in Central Portland Harbor.
Wszyscy?
Suspect is on foot.
Wszyscy. No to dawaj. Eight ball. Wbijaj tam. Okej. Wysadza się wszystko. Uciekaj, ja. Titanic. Po prostu Titanic. Zatonął. Kompletnie zatonął. Nie ma. Jakby go po prostu tu nie było. sto pięćdziesiąt tysięcy. Zarobiłem więcej niż miałem. Dobra, ja tylko sprawdzę, ile ten odcinek się nagrywa. Dobra. Tutaj mi się wydaje, że sobie skończymy. Tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!